Cześć, witajcie, z tej strony Neon. Dzisiaj powiem wam, jak zainspirowałem się tworząc mój kanał i podam wam powody, dlaczego mielibyście mnie subskrybować. A więc zacznijmy sobie te, od tego, jak się zaczęła moja przygoda z YouTube'em. O YouTubie już zacząłem myśleć, gdy miałem siedem lat. A założyłem kanał pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I od tego czasu postaram, staram się robić filmy jakościowe niektóre. Bo nie, nad niektórymi są, nie staram się i przyznam, nie, jestem z niektórych bardzo leniwy i przepraszam za to. A więc nie ma tutaj za bardzo clickbaitów, a więc tutaj, no, no tak, nie ma żadnych clickbaitów tutaj. I możecie spodziewać się, że zawsze to, co będzie w tytule, będzie na wideo, naprawdę. No, planuję też nagrać film długi z Minecrafta. Jakiś. Nagrać na pewno coś z Stumble Guys odegrać. Powtórzyć kilka rzeczy. Planuję też kontynuować Full Focus Block Dash Stumble Guys. A więc mam nadzieję, że plany wszystkie wyjdą. I mam nadzieję, że nie zawiodę tych stu dwudziestu dwóch osób, które mnie subskrybują. Postaram się nie zawieść moich widzów. Ale z racji tego, że bardzo jestem hejtowany w internecie, zwłaszcza w szkole, czasem wątpię w swoje możliwości w kanale i ogólnie na zewnątrz, wewnątrz siebie, bo czasem wątpię w siebie przez to, jak właśnie w niektórych momentach się czuję. Przez to, że inni twierdzą, że mój kanał jest po prostu nudny. Ale ja postaram się to zmienić, żeby mój kanał był bardziej atrakcyjny dla was, żebyście mogli go oglądać, żebyście wam się nie nudziły filmy. Postaram się rozrywki jak najwięcej wam e, przygotować i żebyście po prostu oglądali je z przyjemnością. A postaram się też nie zwracać uwagi na hejterów, którzy y, oglądają te filmy i później hejtują, bo y, patrzenie y, z drugiej strony na takich hejterów to po prostu y, można nie wierzyć w swoje możliwości już i wtedy no jest trudniej te, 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 jest trudniej ogólnie wszystko ogarnąć.
Ale ja postaram się to załatwić. A teraz, dlaczego założyłem kanał? Założyłem kanał z powodu inspiracji innymi twórcami. Chciałem, że, żebym sprawiał radość innym osobom oglądającym, żeby mogli oglądać moje filmy, a potem się z tego cieszyć. Zainspirowałem się twórcami, jakimi mam, jakich mam w opisie. Te, teraz wymówię ich imiona na YouTube. Inspirowałem się i zagranicznymi, i polskimi youtuberami. Tobiasz Gaming się zasubskrybowałem YouTube'em. Czajnikiem też się zainspirowałem poprzez to, jakie filmy nagrywa czasem. Challenge, różne rzeczy, planuję challenge. Fomi z powodu grania w Minecrafta, bo ja trochę gram w Minecrafta też. I bardzo lubię jego styl nagrywania. C-Potworek też wchodzi w grę z tych powodów, co wymieniłem przy Fomim i Tobiaszu Gamingu. Digital Sim to jest... Pokażę wam ten kanał. Digital Sim. Digital Sim. Proszę bardzo. To jest ten kanał. On nagrywa filmy z Robloxa. Zagraniczny kanał nagrywa między innymi Robloxa, Pet Simulatora. No i ja właśnie się nim inspiruję. Ponieważ ta inspiracja bardzo jest taka rozwinięta, ponieważ te filmy jakby bardzo są, bardzo są przyjemnie oglądane. Staram się też nad miniaturkami, żeby były jak najlepsze. Przejdźmy do następnej osoby. Meres też nagrywa Robloxa, co bardzo u niego popieram. Lubię go też z tego powodu. Sam nagrywa takie fajne filmy. Z, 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 no zaraz zobaczycie. Ale no, to jest jakby jego kanał i on nagrywa czasem takie clickbaity, no ale ogólnie podoba mi się styl jego, ten, styl jego tworzenia filmów, ponieważ zachęca do oglądania filmów, jego twórczości i miniaturki też bardzo są fajne, dlatego kiedyś może się zainspiruję jego miniaturkami.
No. Przejdziemy do następnej osoby, yy, którą jest mister Beast. Ostatnia osoba to jest mister Beasta. Lubię bardzo z powodu tego, z powodu jego dobroci wobec innych ludzi. Ja bardzo... Jezus Maria. Ty, bo ja na chwilę myślałam, że myślałam... Okej. Dobra. Whatever, bo yy, się zepsuło mi, że mogłem niby wspierać samego siebie i o co chodziło. Ja jeszcze nie mam wspierania. No ale no pewnie się coś zbugowało. Dobra, ale yy, ja bardzo lubię pomagać innym ludziom ogólnie. Sprawia mi to bardzo radość. Dlatego stworzyłem kanał, żeby tworzyć filmy, które zachęcałyby innych ludzi. Yy, nie nudziły, żeby się osoby nie nudziły, żeby oglądały ludzie filmy. Yy, I właśnie też chcę, chciałbym być jak mister Beast w sumie, rozdawać pieniądze też. To znaczy, yy, po prostu yy, kiedyś ja ogólnie jestem osobą takim trochę dżentelmenem, jak powiem, <laughs> że bardzo lubię pomagać ludziom, na przykład starszym, w, w różnych sprawach, jestem pomocny, a właśnie taka osoba mi bardzo inspiruje. A więc omówmy teraz moje filmy. Yy, o, i najpierw post. Oto trzy powody do subskrybowania mnie. I właśnie warto to też przeczytać. Serduszko tu nawet jest. Oto trzy powody do subskrybowania mnie. W ogóle wam, wam to przeczytam. Oto trzy y, powody do subskrybowania mnie. Pierwszy. Gdy subskrybujesz, pomagasz mi w spełnieniu mojego największego marzenia. Otóż to, ponieważ mo- moja droga jest drogą marzeniową, czyli ja bardzo o tym marzę. Yy, I bardzo dziękuję za te subskrypcje wszystkie. Wiem, że to nie jest jakoś specjalnie dużo, ale dziękuję, że ktokolwiek w ogóle to zrobił. Gdy subskrybujesz, pomagasz mi w spełnieniu mojego na-, największego marzenia. To już mówiłem. Twoja subskrypcja jest, jest dla mnie nadzieją i motywacją w nagrywaniu filmów. Otóż to, ponieważ gdy subskrybujecie mnie, czuję, czuję, że, czuję, że popra-, czuję, że marzenie się spełni i że trzeba to kontynuować, ale jeżeli nie ma tych subskrypcji, nie ma waszego wsparcia, to po prostu poddaję się na, na jakiś czas i nie robię tych filmów. Ale mam nadzieję, że to się zaraz zmieni, że będą, będzie więcej subskrypcji. Bez waszej, trzeci, bez waszej pomocy nie dojdę na szczyt. Dla ciebie to jedno kliknięcie, dla mnie to obraz przyszłości, gdzie jestem dobrą osobą, która nie robi tego dla sławy i pieniędzy, lecz po to, by uszczęśliwić ludzi w tym, co robię w życiu. Otóż to. To jest właśnie to, co ja omówiłem w tym filmie już.
Momencik, usunę sobie to. Yy. <coughs> Przepraszam, mam katar lekki. Że dla osoby takiej zwykłej to jedno kliknięcie. A dla mnie to jest nadzieja, motywacja i radość z tego, że są subskrypcje i bardzo, bardzo to też się z tego cieszę, bo to jest jakby jedyna rzecz, która nie, po, e, nie powstrzym-, powstrzymuje mnie przed usunięciem kanału, bo jakby co to miałoby za sens prowadzić kanał, który nie zdobywa subskrybentów ani wyświetleń. No. A jak chcecie, mogę, możecie też podawać różne, y, różne powody, y, dlaczego mnie subskrybujecie. Ja postaram się y, zrobić tak. Momencik. O, y, postaram się y, te, wziąć sobie do serca te wszystkie y, rady i postarać się je wykorzystać w praktyce. Czyli bym wykorzystywał, robił nowe miniaturki, bym robił nowe posty, nowe filmy za pomocą pomysłów waszych. No, jeśli, jeśli ktoś by chciał, mógłby, z, y, mógłby mi pomóc ro-, prowadzić kanał, robić miniaturki. Jak ktoś by chciał, ktoś by miał ochotę, to byśmy mogli taką współpracę nawiązać. Ale jak tylko osoba chce, ja nie zmuszam. Jak ktoś proponuje, żeby zawiązać, yy, yy, zawiązać współpracę z jakimś kanałem, jak ktoś jest małym kanałem, na przykład tak jak ja, to moglibyśmy nawiązać współpracę, stworzyć kilka fajnych filmów, yy, i myślę, żeby wszystko się tam ułożyło jakoś. A więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Mam nadzieję, że yy, zachęciłem Was do subskrybowania mojego kanału. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam, pomoże też yy, mi w tym, żeby dojść na szczyt. No. To cześć, widzowie.